Tutaj dużo znajomych z pracy i niedawno sobie zmieniłem rower i takie wyzwanie chciałem się sprawdzić.
Nigdy w czymś takim nie jechałam, to jest mój pierwszy raz na rowerze w jakimś rajdzie.
Super inicjatywa to po pierwsze, fajnie spędzony dzień, trochę sportu.
Ale podjazd na koniec ambitny.
Taki challenge dla siebie.
Nie, to w ogóle są fajne tereny, więc fajnie się tam gdzieś z grupą trochę poeksplorować.
I też fajna intencja e, dla klimatu ten wyścig.
Trafiłem w betonowy blok. Na szczęście skończyło się tylko rozerwaną dętką i oponą. Szybka zmiana dętki i dalej do przodu.
Zadzwonił do mnie i pyta się, czy jadę. Mówię, że nie jadę. Jestem. Cały czas pod górkę mi się wydaje. Trochę z deszczem, trochę bez deszczu, ale chyba więcej z deszczem.
Trochę mokro było.
Mam mokre nogi, pieluchę i wszystko. Ale generalnie w ogóle klasa.
Piękna trasa, ale hardcore był, no nie? Była burza, pioruny i kupę znajomości fajnych, naprawdę ekstra ekipa nam się trafiła. Jechaliśmy całą trasę razem, wspieraliśmy się, także było naprawdę ekstra.
Ten deszcz bardzo nie przeszkadzał. Co ciekawe, ostatnie czterdzieści kilometrów było najłatwiejsze.
Po tym dojeździe.